I weźcie to wyjaśnijcie IC.
Jak to się stało, że spadłeś z tego dachu, John?
<laughs> Jaszcząb mnie zaatakował.
Biegnij, nie ma, że boli.
Moja przyjaciółka widziała kiedyś żyrafę. W dzieciństwie, dawno temu. W cyrku. A, ale nam opowiadała o tych wszystkich rzeczach. Jakie to tam mieszkają. Niesamowite, naprawdę. Mówiła o zebrach. Paski, ale czy to sprawia, że są lepsze, bo mają paski? Wątpię. Trzymała w rękach małego lwa. No i właśnie opowiadała o tej żyrafie. Była podobno tak wysoka, że musiała stać tylko w jednym miejscu w tym cyrku. Tam, gdzie ten namiot jest najwyższy.
To powinni większy namiot dla niej zrobić.
Też tak sobie myślę teraz. Mówiła, że ta szyja była tak długa, że czasami robi się supeł i trzeba to wtedy jakoś rozplątać.
<laughs> Jakoś ciężko mi w to uwierzyć.
No jak? Jak to jest takie wysokie? O, albo pająki. Mówiła, że są tam pająki prosto z Australii i one były tak wielkie, jak taki mały pies.
Nigdy nie widziałem takiego pająka.
No bo nie byłeś w cyrku. O, albo taka papuga.
No, słyszałem, że potrafią kląć takie papugi. Różne bluźnierstwa wykrzykują.
O, to byłaby moja. Że nie miałam nigdy żadnej edukacji ani innej rehabilitacji.
Ja to mam do ksiąg wpisywane i potem przyjdzie burmistrz, sprawdzi i powie, oho, a tutaj to jakiś nielegalny rabat.
Bo burmistrz stoi przed panem.
No, jasne, jasne, ja się nie dam nabrać.
Nie! Żyjesz? Tess?
Umarłam! Nie żyję!
Nie, nie umieraj! Nie umieraj! Nie! Ja nie chciałam. <laughs> Jak opos teraz, czekaj. Ojoj, ojoj, ojoj. Ajajajajaj, ojojoj. Czekaj, bo udusiłam Tess. Przez przypadek oczywiście. Ojoj.
<laughs> O, proszę, proszę. To ta strona, w którą... Co pan robi?
To mój koń.
Mhm. Ale zakręcił w dobrą stronę, to właśnie tam, w lewo.
Postanowił.
Tam, nie to lewo, tam to lewo. Mhm. No, jeszcze jeden zawrót, tak, tak. Nie tu, w prawo. W prawo. Albo w lewo, cokolwiek, ale zawróć.
<laughs>
O, tak, tak, tam gdzie oni, tam gdzie oni, tak, tak, tak.
To co? Wariuje ten koń.
I po lewej stronie zbiornika. Po lewej, tak, dobrze panu idzie, dobrze, dobrze.
A, tak, tak.
Wolałbyś, panie Ashford, Ashford, dobrze, prawda?
Asher.
Asher. Czy wolałbyś, panie Ashford, <laughs> być brzydki, ale bogaty, czy piękny, ale biedny?
Dokładnie. Chyba brzydki, ale bogaty. Piękność przemija.
Dobre. Ja jestem i brzydka, i biedna. Dobra, teraz nie możemy się zatrzymywać, bo nie umiem.
In a cavern in the canyon, excavating for a mine, dwells a miner 49er and his daughter Clementine.
A!
Postrzelił mnie w łeb. Dziurę w uchu mam do tej pory. No.
Nie. Pokaż.
A myślisz, nie.
Pokaż.
Nie.
Pokaż.
Nie mogę.
Pokaż.
Ale noszę łosia, nie widać.
No to zdejmij łosia.
Nie mogę zdjąć łosia.
Zdejmij łosia.
Ale to odstrasza wilki.
Bo co, bo jesteś łysy czy rudy? Zdejmij łosia.
Nie. Ale to odstrasza wilki.
Ale zdejmij łosia. <laughs> Zdejmij łosia, pokaż dziurę. <laughs> Faktycznie. Przeszła na wylot. <laughs>
Skórki! Upi! O! To jest dzwonek do Mikołaja. Weź zadzwoń, bo ja się boję.
Ej!
Widzisz, jak taranuje rogami? Ej! Uspokój się.
Sam się uspokój. Da, uciekaj! Nie masz ze mną szans.
Kurde.
Ja go zawsze nienawidziłam w tym miasteczku, tej wody. On jest tak jak te żaby trujące. Ładnie wygląda, ale...